Hejo, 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 z tej strony Aleksa i witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale w kolejnym vlogu. Ja wiem, że ostatnio trochę vlogów nie było, natomiast y, zmieniamy to i teraz vlogi będą pojawiać się częściej, bo robi się strasznie ładna pogoda na dworze. Jest piękne słoneczko teraz coraz częściej, a jak jest słońce, no to mi się chce coraz bardziej nagrywać, także będą teraz coraz częściej stajenne Wasze ulubione vlogi. Oczywiście jedziemy zaraz do stajni. Mam zamiar Dili dzisiaj zrobić małe spa, no bo dawno mnie nie było w stajni, bo byłam na tych obozach, na kawaliadzie i tak dalej. Tak krążę po całej Polsce, także chciałabym jej dzisiaj zrobić mega, mega porządne spa e, na dworze i to wszystko Wam nagram. Jednak e, potrzebuję też z Wami pogadać i Wam o czymś opowiedzieć. Niektórzy nie lubią mojego gadania, niektórzy lubią moje gadanie. No cóż, ja lubię gadać, lubię się z Wami czymś dzielić. E, także sobie usiadłam, zobaczcie, w takiej ładnej scenerii zielonej, żeby nam było miło, ładnie i w ogóle. I sobie chwilkę przed wyjazdem do stajni pogadamy. Potrzebuję po prostu trochę więcej motywacji i może komuś też ta motywacja jest potrzebna, także uwaga, od czego by tu zacząć? Jak wiecie, bądź nie wiecie, trening w jeździectwie nie powinien skupiać się tylko na koniu, ale powinniśmy też się skupić na sobie. Od prawie roku moja trenerka Natalia Mierzejewska na każdym treningu, po prostu na każdym treningu mnie się pyta, czy w końcu zaczęłam ćwiczyć, rozciągać się, rozluźniać, czy poszłam na siłownię, czy chociaż w domu sobie poćwiczyłam, czy wzmocniłam swoje mięśnie core, brzucha tutaj, te, te mięśnie, które powinny pracować przy jeździe konnej. A ja od roku jej odpowiadam, <laughs> hehehe, Natalia, no co ty, <laughs> nie chce mi się, ja i ćwiczenia. <laughs> No i kurde, Natalia mi w końcu powiedziała, że Ola, jeśli chcesz coś już wyżej osiągnąć w jeździectwie, większy level jakby, no to nie zdobędziesz go, nie zajdziesz tam, dopóki nie weźmiesz się też za siebie. Dila była super wytrenowana, jak jeszcze nie była w ciąży, znaczy, no już była w ciąży, ale najlepszą formę miałyśmy jakoś tak w jej piątym miesiącu ciąży, była w mega formie, a ja byłam tak sztywna, po prostu tak zablokowana w barkach, zablokowana w ramionach. No, no ja mam największą właśnie problem w tej sztywności, że nawet jak koń cudownie chodził, obrazek wyglądał strasznie brzydko, bo ja go psułam swoim ciałem. No i właśnie Natalia była na mnie zawsze zła, że powinnam się wziąć w garść, powinnam się zacząć ćwiczyć i, i coś ze sobą zrobić, bo no nie, nie zajdę nigdzie wyżej. A ja tak naprawdę, ja tak nienawidzę ćwiczyć, naprawdę Ja nienawidzę ćwiczyć, ja wiem, że trening konia i jeźdźca to jest trening konia i jeźdźca, a nie samego konia i ja też muszę, ale ja nienawidzę ćwiczyć. Nienawidzę. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale jak mam się w, nawet na W F-ie w szkole, to ja bardzo rzadko ćwiczyłam, bo po prostu nienawidziłam. Widzieliście mój ostatni filmik z treningu, gdzie skakałam na grasie. Ja byłam przerażona, gdy go oglądałam przy montowaniu. Po prostu takich spiętych tutaj mięśni, takich po prostu, taka sztywna to ja nie byłam bardzo, bardzo dawno. Wyglądałam okropnie, chociaż z siodła mi się wydawało, że wow, jadę pięknie i w ogóle super rozluźniona, patrzę na nagranie, e, obrzydlistwo, obrzydlistwo, <laughs> że tak powiem. E, kompletnie nie panuję nad swoim ciałem, nie mam wzmocnionych tu żadnych mięśni, wszystko mi pływa, wszystko jest sztywne. No i tak się złożyło, że parę tygodni temu, w sumie nie, parę, z dwa tygodnie temu, napisała do mnie pewna taka sportowa marka ze sportowymi rzeczami na siłownię do ćwiczeń. E, czy tam może jakaś współpraca, czy mogą mi na próbę wysłać jakieś kompleciki i tak dalej. Ja sobie tak pomyślałam, że mm, nie, e, ja nie lubię ćwiczyć, e, ja nie będę ćwiczyć, nikt mnie na siłownię nie zmusi i jak mam na jeździeckim kanale tutaj, nie wiem, pokazywać jak ja ćwiczę, jak ja nie lubię ćwiczyć. Ale za chwilę zapaliła mi się taka lampka, że i przypomniały mi się słowa Natalii właśnie Mierzejewskiej, mojej trener, trenerki, że mam się w końcu wziąć za siebie i nie zajdę wyżej w jeździectwie, dopóki się nie wezmę za siebie. No i przypomniały mi się te słowa i tak sobie pomyślałam, że może jakbym właśnie nawiązała współpracę z jakąś marką i ona by mnie motywowała, ta marka, i bym miała kontakt z takimi ludźmi, którzy jednak żyją tą, tą siłownią, żyją tymi ćwiczeniami. E, I jeszcze jakbym tam dostała jakiś ładny zestaw na siłownię, który by mi się faktycznie podobał i bym go aż chciała zakładać, a jakbym go zakładała, to może by mi się zachciało ćwiczyć, to może bym się jakoś skusiła na te ćwiczenia. No i marka, która do mnie napisała, nazywa się Ocean Apart i tutaj mam właśnie <laughs> nazwę na bluzie od nich, Ocean's Apart. E, mam nadzieję, że dobrze to czytam. Długo się zastanawiałam, e, czy podjąć tą współpracę, czy ja będę w ogóle w stanie się w niej sprawdzić, ale stwierdziłam, że chcę spróbować i może akurat, może akurat coś ze sobą zrobię. E, mam też do Was pytanie, czy może chcielibyście jakieś filmiki e, z takich ćwiczeń dla jeźdźca, może by, może by mi było też łatwiej po prostu e, ćwiczyć dla siebie, jakbym nagrywała dla Was jakieś, wiecie, filmi, filmiki z rozciągania, ze wzmocnienia tutaj mięśni w ogóle, które by Wam też pomogły i byśmy ćwiczyli razem, to, to myślę, że też by było super.
No i właśnie marka y, wysłała mi dwa kompleciki, które Wam chcę teraz pokazać, bo strasznie mi się podobają i właśnie założyłam pierwszy raz ten niebieski, on jest w sumie taki morski, e, pasuje mi do oczu, jeszcze pokłowię. <laughs> Zestaw, który mam na sobie, nazywa się Madison i składa się z leginsów do ćwiczeń, takiej bluzy krótkiej, którą mam na sobie, oraz topu do ćwiczeń, który mam, zaraz Wam pokażę, pod bluzą, taki top o, do ćwiczeń. I co Wam mogę tak szybko o tym komplecie opowiedzieć? Na pewno podoba mi się to, że mam mega wysoki stan, e, zakrywa cały brzuszek, wszystkie fałdki, wszystko jest ładnie tutaj zakryte. Strasznie mi się jeszcze podoba, że ten pasek tutaj jest taki karbowany, że tak powiem, ma takie, takie paski i te paski takie wypukłe idą aż tutaj przez całą nogę i tutaj do dołu, gdzie bardzo ładnie to też wygląda i tak podkreśla tą nogę. No i ta bluza też jest takie prążki, takie paski zrobiona i ten właśnie top do ćwiczeń również, takie fajne <laughs> prążkowane paski. No fajnie wygląda też ta bluza do ćwiczeń, bo ona jest taka, wiecie, krótka, taki crop top zupełny i kolor jest po prostu bajeczny, ja się w nim zakochałam. Dla blondynek niebieskookich myślę, że jest po prostu idealny. Zobaczymy, jak się będzie sprawował podczas ćwiczeń, gdy już zacznę ćwiczyć, ale materiał jest taki, taki bardzo delikatny, ale też mocny i elastyczny, więc czuję się w nim spoko, ale zobaczymy. Szybko się przebiorę i pokażę Wam jeszcze drugi zestaw i padniecie. Już się możecie domyślić, jaki to jest kolor. Oczywiście, co mogłam wybrać, żeby się zmotywować do ćwiczeń. Uwaga, idę się przebrać. Uwaga, uwaga, uwaga! Kto by się spodziewał, że wybrałam kolor pudrowego różu? Normalnie wow, szok, nie? Ciekawe, kto zgadł z Was. Także mamy drugi zestaw, który nazywa się Sunny. E, I jest on trochę inny, w sumie zupełnie inny niż ten morski i już Wam pokazuję, jak wszystko wygląda. No to zaczniemy od góry i tutaj góra też się składa z topu do ćwiczeń, który mam pod spodem i takiej bluzy. I bluza tutaj się różni, ponieważ jest dużo, dużo cieńsza, e, tamta była taka bardziej gruba e, i taka elastyczna, taka przylegająca do ciała. Tutaj ma takie dziurki z boku rękawów, na pewno są bardzo przewiewne. Tutaj mamy taki, taką dziurę na kciuki i dziurki również mamy tutaj po bokach, co na pewno właśnie fajnie wentyluje ciało. No i teraz tak, pod spodem mam również top do ćwiczeń i mi się zawsze strasznie podobały te topy do ćwiczeń z takimi pasami. I one tak mega wokół, według mnie wyglądają, takie wiecie, pasy z napisami tutaj, także strasznie mi się to podoba. E, I leginsy mamy zupełnie gładkie, nie mają takich prążków jak tamte, są zupełnie gładkie, również z takim bardzo wysokim stanem, co wszystko tutaj chowa. E, tu mają taki duży napis, e, no i tak się prezentują. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, który zestaw Wam się bardziej podoba i który bardziej pasuje do mnie. Napiszcie mi to serio. E, a dla Was mam jeszcze taką fajną informację, że teraz jest promocja na stronie Oceans Apart, e, że jeśli zamówicie jeden taki zestaw e, za trzysta dziewiętnaście złotych, e, to drugi zestaw z moim kodem ALEKSASET, który Wam się tutaj wyświetli, macie gratis. Także możecie sobie kupić razem z mamą, razem z przyjaciółką, wiecie, złożycie się na pół i za trzysta dziewiętnaście złotych będziecie mieć dwa takie fajne całe zestawy. Także na dole też w opisie dam oczywiście linki, tam wszystko będziecie mogli znaleźć. E, no i dziękuję, że mnie wysłuchaliście. Mam nadzieję, że w końcu się zmotywuję i może trochę Was zmotywuję, bo pamiętajcie, jazda konna to nie tylko koń, ale też i Wy. I razem będziemy ćwiczyć i razem, kurde, damy czadu. Także no, ja kończę i jadę do stajni. Matko, jest taka ładna pogoda. Słoneczko świeci. Ja naprawdę tak tęskniłam za wiosną, ale już czuć wiosnę w powietrzu. Już się robi zielono, już się robi ładnie. Wieje taki delikatny wietrzyk, taki, taki jak jest właśnie na wiosnę. Więc super. Idę po Dilusie. I Dilusia, nie wiem, czy wam mówiłam już, czy nie. Tak mówiłam wam w ostatnim vlogu, że wróciła do swojego stada, więc idziemy zobaczyć, co tam u niej, jak tam jej się żyje z konikami <laughs> w stadzie. Na pewno dużo lepiej niż na kwaterce, bo tęskniła za nimi. No, więc no, ale <laughs> kwaterkę miałam bliżej boksu i nie musiałam tyle iść, a teraz ona stoi znowu tak daleko, że muszę po nią chodzić i chodzić. Ale no cóż, <laughs> tam idą jakieś ciemne chmury, nie podobają mi się, bo od rana jest takie piękne słońce, a teraz mamy godzinę chyba z czternasta jakoś tak. I mam nadzieję, że to słońce będzie do końca dnia, a nie zaraz zacznie padać. Więc <laughs> no i słuchajcie, jak jest słońce, to będzie zawsze więcej filmów, bo zawsze jak jest słońce, to mam większe chęci do nagrywania. Jakoś mi się zawsze bardziej chce i to daje mi słońce takiej energii do działania. No. <laughs> Dzień dobry! A co to za grzeczne koniki tutaj stoją? Co to za grzeczne koniki? Dilunia z Odyseją razem. Kadecior, co chcesz? Już do domu chcecie iść? Zaraz wrócicie. Już jest godzina, gdzie zawsze wracają do domu na obiad i one już o tym wiedzą, więc zobaczcie, kolejka do wyjścia, kadet pierwszy, Odyseja, Dila, Holka. Gotowe do wyjścia. A <laughs> zaraz po was stajenni przyjdą, a my idziemy. Mam nadzieję, że prąd jest wyłączony. Przejdę tutaj. O, o, ojejku, nie bój się, kadecik, nie bój się. Odysia, gdzie tam małpko? Gdzie małpko? Gdzie małpko? I moja piękna księżniczka Dilunia.
Co tam? Zobaczcie w ogóle ta der, tą derkę. Ona się w niej już tak nie dopina. Ona jest jej tak za mała przez ten brzuch. Wielki, ciążowy. O, tu proszę bardzo. Brzuchol wystaje. No wielki brzuchol wystaje, nie? Ciążowy. Jak ci się tu żyje? Ale zobacz, jak jest piękne tło. Zobaczcie, jak jest ładnie. O, złapię taką ostrość. O, nie rób takiego szczura brzydkiego. Zrób ładnie uszka, a nie szczur. Halo. Halo. <laughs> Idziesz za mną? Idziesz za mną? Nie, czekaj. No więc Dila sobie żyje tutaj. O, kadecika mamy. Co tam? Nie mam cukierków. Więc Dila sobie żyje. O, proszę bardzo, na wielkim takim pastwisku. Ma sianko tam. I jest szczęśliwa. Teraz dupką obróciła. <laughs> Wszystkie konie chcą być na filmie. <laughs> Co tam? Pysiaki trzy. <laughs> Takie atencyjne jesteście wszystkie. Halo? <laughs> Kadet, co ty mi robisz? Co byś chciał? Pysk Dili? Pysk Odysei. Zobaczcie. Odysia. Odysia. Odysia poszła. <laughs> Jakie pysiory fajne. Jakie pysiory fajne. Ojejku, no Odysia się przyszła poprzytulać. O, tak, wymiziać. Kadet też? Jezu, Odycha, masz ciężką tą głowę. Zaparła się na całej mojej głowie. Co, miziujku? Kadet też? Chodź. Kadet też będzie miał mizianko. Tak, tak, no. Dila, ty też chcesz mizianko? Dila nie lubi po głowie. No, nie, nie. Dila nie lubi mizianka. Odyśka, jeszcze chcesz? Chodź. Chodź, cię jeszcze wymiziam. Ty lubisz, nie? Tak. Ty lubisz. Ty lubisz. <laughs> Jezu, kadet. Ała. Jakie wy jesteście wszystkie atencyjne. Atencyjne jesteście. Wszystkie. Co ty robisz? To jest moja kurtka. To jest moja kurtka. No, ale mi pobrudziłeś, a miałam dopiero co wypraną. Co robisz? Tu, drapanko? Drapanko. Drapanko. Mhm. Drapanko. Zaraz idziecie na obiad. Zaraz po was idą, stajenni. Już idą po was. No.
Idą. <laughs> Poszły. Chyba będzie kulanko. Wypuściłam Dilę na chwilę, żeby sobie pochodziła bez derki i się wykulała. I się trochę poruszała. I chyba szuka miejsca. No dalej, Dilucha. O, to jest to miejsce. Tak to. Oho, ho, jak powoli. No. <laughs> No, ale jak ładnie na drugi boczek. Plecki mocno umięśnione. Z takim brzuchem na drugą stronę się przekulać. No, to plecki super kondycji. O, jak fajnie. Jak fajnie. Dilucha. No idź sobie pochodź. Idź, idź, idź. Z tym brzuchem, zobaczcie, jakie to już jest wielkie. Dalej, Dila, pokusuj trochę. Hop. No. <laughs> Poruszaj trochę tego brzucha wielkiego. No. <laughs> W ogóle nie mam bata i poganiam Dilę tym. Ona i tak ma to gdzieś. Dalej, Dilka. No, hop. Hop, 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 hop. No tak. No chociaż dwa kółeczka, Dila, jeszcze. No, dla kondycji. <laughs> Jest u nas weterynarz, przyjechał do innych koni i się ze mnie śmieje, co ja robię. I się pytał, czy mam go nagra- czy mam je nagrać na vloga. <laughs> I Dila. Ale jeszcze trochę. Jeszcze trochę. <laughs> No to Dila wybiegana, wykulana, to teraz idziemy robić spa, o którym Wam mówiłam. E, I najpierw skorzystam z tego, że jest serio ciepło i umyję jej porządnie nogi i kopyta, żeby były takie czyściutkie na oliwienie. Nie, mycho. I w ogóle już jej sierść, już jej y, sierść schodzi, więc chyba po raz pierwszy w tym roku do użycia pójdzie braszka, nasza szczotka, i wyczyścimy. Uwielbiam ciśnienie wody w tej stajni, po prostu to nic nie leci. Ale dobra, przednie już jako tako wyglądają. Jeszcze teraz szczotką i płynem je przeczyszczę, aby dokładnie cały brud zszedł. Jeszcze tyły. Od razu skrobię to błoto tym wężem i trochę schodzi. Ale no, nóżki trochę usyfione od tego błota. <laughs> Dobra, jeszcze druga. Zaraz będę szorować. A Big Mami sobie stoi z big brzuchem.
W ogóle tak mnie kusi, żeby jej ściąć tą grzywę, ale nie wiem. Nie wiem, czy jej ściąć, czy zapuszczać dalej, nie wiem. Mam mieszane uczucia. <laughs> Kopytka pięknie, pięknie lśnią. Teraz będą schły, a ja w tym czasie wezmę się za Dili sierść. Tu już mam braszkę naszą. E, I zobaczcie, Dila już traci tą sierść, już ma pełno takiej e, wypadniętej sierści. E, I teraz muszę ją porządnie, porządnie wyczyścić, bo konik zmienia sierść na letnią już. A potem wrócimy do kopyt i będziemy smarować albo oleić. Zobaczymy, co tam dzisiaj. To jest taki piękny, już cały wyczyszczony. Kto ma taką długą, mięciusią grzywę? Zobaczcie, Dilunia już cała lśni. Jeszcze teraz właśnie idę po olej i jej zrobię olejem kopytka. Eee, no i Dila zaczyna jaśnieć. Ja ją tak lubię zimą, bo ona zimową sierść ma taką ciemną, ma się taką czekoladkę. A na lato zawsze jaśnieje i właśnie już zaczyna na łbie też jaśnieć. Oj, Dila, Dila, mogłabyś taka zostać. <laughs> No i ogonek piękny, zobaczcie. Gęsty, rozczesany, błyszczący. No. Masz spa, Dila, wielkie, zasłużone spa dla mamusi. No. Idę po olej. Dzisiaj zrobimy olejem z Jump Ita, takim gęstym.
O, i pięknie Diluni naoliwimy. Mm. Dilunia, księżniczka nasza. Idę z marchewą, że tak dzielnie wytrzymałaś całą pielęgnację. Nagrodę. No, <laughs> masz jeszcze jedną. Tu marchewa. No ale po co prosisz, jak jeszcze jesz i nie chcesz? No gdzie tu logika, co? No po co prosisz? Dobra, kochani, ja już wróciłam do domu. Nagrywam dla Was jeszcze na zapas filmy, abyście mieli co oglądać, bo w sobotę wyjeżdżam już do Włoch. W sumie jak wy widzicie ten film, to ja już jestem w drodze do Włoch na narty, także e, na pewno będą w tym tygodniu filmy powstawiane. Ja już się z Wami żegnam, dziękuję za oglądanko, wysyłam buziaki i do zobaczonka potem. Pa!